To siemanko, siemanko, z tej strony Lodomir.pl. Dzisiaj wam chcę powiedzieć, to jest nasz drugi odcinek z serii GTA Chinatown Wars. Starałem się poprawić lagi, jak tu widzicie. Wejdziemy w ustawienia. Kurczę, tu są. Chodź, chodź, szybko, szybko. Tu widzimy. Jeżeli nie chcecie, to chcecie, żeby tam szybszy był. Tutaj jest skala animacji okna. Poprawiona została, żeby była wyłączona. Podobno nie będzie lagów, będzie szybszy. Tylko gdy to ustawiacie, to wtedy trzeba wyłączyć i włączyć znowu telefon. Pobrałem jeszcze w dodatku Game Boostera. Podobno będzie szybciej chodził. Hop. Kurczę, ale mało RAMu dostępnego, jak tu widać, 156 mega RAMu. A w tamtym odcinku zapomniałem wam powiedzieć, że ja chyba zapomniałem, że ja to chyba gram na... Nie chyba, kurczę, ale mi się już myli. Chyba wam to powiedziałem, że gram na tablecie, który jest trochę słaby, ale chcę spróbować czegoś nowego i gramy. Dobra, szybko, szybko, dawaj, ładuj się. GTA China Wars. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Wam przypominam, bo nie pamiętam. Kurczę, krótka pamięć, skleroza, ludzie. Dobra, wychodzimy. Hop. Przeszłem jedną misję bez was, bo kurczę, tak mnie korciło, ale to bardzo nie było ciekawe jak coś. Ta misja ciekawa nie była. To jest taka normalna, zwykła misja była, która uczyła. O, widzicie, jak całkiem nawet szybko chodzi. Dobra, wbijamy do naszego autka, jeżeli to jest nasze. Hop. Czemu do przodu? A, bo on przodem stał ustawiony, ale jak głupi jest. Dobra, hop, jedymy. Kurczę, no są troszeczkę jak to powiem, ladżarki takie. Ale już nic na to nie poradzimy. Dobra, jedymy. Hop. A, i a propos tamtej misji, ona najbardziej ciekawa tam nie było. O, chodźmy sobie ten lepszy samochód ukradniemy. Czyk, zatarasujemy drogę. Hop. Biegnij, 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 biegnij. O, i chcemy te auto. Jesteśmy już? Jedymy?
A, on wyrzucono z nas. A nie, on wyrzucił do nas. Dobra. To. Hop. Jesteśmy u tam pana K jakiegoś. Kurczę, strzela do nas. Spadamy, spadamy szybko. Pójdzie sobie. <gasps> Jest, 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 jest. Poszedł sobie. I my teraz idziemy tam. Ciekawe, co tam tego. A jak widać, już nie ma takich, już się nie zacina. Widać, że ten Game Booster działa. Bardzo się z tego cieszę. Dobra, to pominiemy. Idziemy teraz, jedziemy. Aha. Kurdi i lag. Kurdie i lag. Dobra. A nie, ta misja się nam nie zapisała. Okej, to bardzo się z tego cieszę. Dobra, no to super, super, super. Pięknie, ślicznie. Hop. A weź chodź tu, kurczę. Laguje jak kurczę stonoga jakaś. No tak to ujmę. Brym, brym. Dobra. Wyszła nasza babcia laska. Lożka. Uuu, lying, coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. No i mamy się bić z tą... O kurde, a to już dwie kukły są. Wcześniej jedna była. A nie, bo ona ma tak ogólnie chyba dwie kukły. Dżyn, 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 dżyn. Hop, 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 hop. Kop, kop, kop jeszcze go. Dobra, tutaj skopa. Nie, nie damy mu skopa. Czyk, czyk, czyk. Jeszcze mamy go kopać, kurczę. No teraz mamy skopa to zrobić. Czym? Czym? No i już pokopaliśmy. No ciekawy, ciekawy. Nobody, nie, I can't. Dobra, dobra, ciekawe babka. Pistoletem. Pistoletem dali. Hop.
Ciekawe, czy tutaj są jakieś seria z tych tajemnic i ciekawostek. Jak ktoś nie wie, jak tą broń wziąć, to tutaj tak o. Wchodzimy, o tutaj nam się świeci. Tam, gdzie jest pauza gry. I wciskamy pistolet, mamy pistolecik, nie? Kurde. Kurde. Strzelamy. Tutaj potem będzie ograniczona amunicja, chcę wam powiedzieć. Hop. No, wyszedł nasz gościu. Dobra, biegniemy za babką. Tu, żeby wam nie spoilerować, teraz będzie... Znaczy, teraz to spoileruję, nie? Będziemy teraz śmieci takie wyciągać. Jak ktoś nie wie, jak to zrobić, to tak. Chodzimy tu. Tyk, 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 naciskamy. Ok, podchodzimy do tego śmietnika. Nie mamy na niego wskakiwać, mamy do niego po prostu podejść. Naciskamy tutaj ten dialog, co był. Hop. I tutaj się nam wyświetli coś takiego. W górę paluszkiem, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I pistolet znaleźliśmy. Teraz idziemy do gościa. Takiego. Kurczę, 17 amunicji. Maluto. Burger shot. O kurczę, bo ja to się kurczę boję normalnie, ile FPS-ów mam. Dobrze, nie patrzę. Biegnij, biegnij, biegnij. Widać, jest poprawa z zacinaniem się i tymi innymi. Już się tak nie zacina mocno. Ale ryj ma jaki, kurczę. Biegniemy. Wyszedł to, o kurde, mięśniak, mięśniak, odejdź, over, coś tam, coś tam, majda. O, ten ucieka, o szmit. To zesrane masz, gościu. Przesrane i koniec, nie biegniemy za nim. O, shit, babkę zabije nam. O, fuck. Fuck. Dawaj, no kurde, idziemy się bić, nie?
No biegnij za nim, kurde. No. Hop. Musimy do niego bliżej podejść, jeżeli chcemy, kurczę, strzelać, nie? O, już dostał shota. Hop, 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 hop. Dobra, już jeden zabity. Tutaj, nie wiem, jak coś się zbiera, to pozbieramy. A w kieszeni ma kasztany. Kurczę, trzeba... O, o, o. A tu. A tu, kurde. Hop. Chodź tu, burger dogu głupi. Kurde, ammunition. O, już mamy ammunition. Idziemy w znak X. Ach, trzeba, okej. Obym nie miał problemu, bo ja nie umiem, kurczę, po dachach chodzić. Hop. Hop. Czekajcie chwilę.
A tu co chcesz? Co chcesz? Nie chcę.
Kurczę, co, zabili mnie? Nie, nie zabili mnie, na moje szczęście. Hop. Kurczę, obym tego nie spieprzył. Hop, dawaj. Strzelaj. Daneson. Udało się. Dobra, idziemy do naszego gościa. Idziemy sobie cukiera. Ale kurde, ten to dopiero ryma. Dowiedziałem się, że to teraz w Liberty City się dzieje. Szubabka galatka. Dobra, bierzemy pistoleta. Też sobie jednego zjem cukiera. Save'a mi zapisało. O, jak ładnie. Gdzie mój pistolet? Jump. I... Aha. Nie, do lotto nie idziemy.
Może pod koniec odcinka postaramy się wszystkie gwiazdki, kurczę. Wiem, gdzie jest baza wojskowa. Ale. Kurde, ale. Ten, no. Jestem nie zawiozę, bo tam są jakieś kurcze głupie wyścigi czołgiem. Ale co teraz? O, jakąś wiadomość dostałem. No hop, daj, otwieraj ją. Co my tu mamy? Wezmę sobie zjem ostatniego cukieraska. Coś tam jest, coś tam jest. GPS nam zaraz zaznaczy, gdzie to jest. Telefon mu się skraszował. I w ten sposób już możemy tam wejść. Wbijamy. Cukierki mi się skończyły. Ten znowu. Naburmuszony. Patrzy się w to okno i nie ma co widzieć. No. Złe tu jest to, że trzeba pomijać te dialogi. Dobra, bierzemy auto, to lepsze. Wiecie, muszę się przenosić z pokoju na pokój, bo wiecie jak to jest, nie? Tu internet, tu to i to. Tak jest. Hop. O kurde, strzela do mnie też. O, ten czarny jest fajny. Wysiadamy stąd. Na flipie. Uciekł nam. Nie. Dobra, już nie będziemy tego brać. Po drodze znajdziemy. Weźmiemy już te auto pierwsze, lepsze.
No kurczę, rozwaliłem drobny mak. Czekajcie, może jakoś coś włączę. O, i będzie jakaś muzyczka w tle. O, widzimy tutaj lepsze auto jest. Będziemy za dupiem jakimś. 8:34 AD. Brum. O nie no, o nie no. Tutaj trzeba przesuwać palcem. A nie, kurde, wolę, żeby mnie policja ścigała. Wbijamy. No, się skończyło. Dobra, jedziemy. O kurczę, tu to auto jest, a nie tam. Czy auto, auto i się nie mogę zdecydować, które auto to wziąć. O, te weźmiemy. No, dawaj, hop. I widać, że szybsze. Na drifcie, a co, kurde, o jaki ładny. Przynajmniej jak na mnie. Jakieś chińskie muzyczki. Czy Liberty City tak w trójce wyglądało. Fuck, nie mogę uderzyć policję, kurde. Nad przeleciałem, ale jeszcze tego wykonałem questa. Ale fajnie. Nie, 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 jedziesz. O, dobrze. Kurczę, już mnie ściga policja. Shitman już jedzie. Nie, nie jedzie za mną.
Czekajcie, wezmę, spauzuję grę. Hop. O, ile my kurczę mamy pistoletów, aż dwa. Dobra. Jedziemy. Muszę ręce umyć. Dobra, hop. I brumkamy dalej. Nie, no kurdie. Man. Czemu on taki wolny jest na wstecznym? Ty, kurdie. Już policjant szybciej przejechał. Jeszcze wysiadł mi z samochodu, kurde debilu. Jump. Jedzie. O kurde. Mać. Nie dogonisz mnie, mam kurde za szybką furę, gość. Dane. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Zabójczy śmiech 7. Tową. Dun, dun. I kurde, to te auto z gangu. Shit, a mnie policja goni. Kurde, i tam jest policja, shit. Może nic nie będzie. Mam to gdzieś, kurde, przegoni. Bl, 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 bl. O kurde, dawaj, dawaj, dawaj. O, lekki drift. Kurde, widzisz, do czego się gościu drifty przydają? No ej! Kurczę, no. O nie. O nie, nie, nie! O kurczę, czekajcie, bo mi się ten pali. Koniec odcinka, dziękuję. Szybko wyłączaj to. Szymen.
She-man, she-man. Szybko, op. Kurde, kurde, pali się. Shit. Szybko. Dobra, koniec, koniec, koniec odcinka, szybko.